Cześć, witajcie wszyscy bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja jestem Rennegat i ja witam was w moim już kolejnym odcineczku z nowej serii na moim kanale pod tytule Zagrajmy w Sąsiedzi z Piekła, Rodem Słodka Zemsta, drodzy kochani. Dzisiaj powiedziałem, że nic z tego odcinka mi nie zepsuje, mimo tego, że miałem do tego bardzo mocne powody nerwowe, ale po prostu bez zbędnego gadania jedziemy z tym koksem pod sąsiad. Sąsiad już czeka na nasze dowcipy i musimy w końcu spełnić jego najszczersze życzenia. Dlatego, drodzy kochani, oczywiście rozpoczynamy sobie grę i zaczynamy sezon pierwszy, nasz kochany serial się rozpoczyna. Dlatego, drodzy kochani, przejdźmy sobie od razu do pierwszej misji tej naszej kochanej retro gry dzieciństwa. Pierwsza pułapka. Hałaśliwy sąsiad. I sąsiad widać tutaj przegląda przez y, okienko. Wygląda raczej przez okienko z lornetką, a jęzor ma tak jakby nie wiadomo co chciał robić jakiejś pani. No ale już tutaj nie będziemy zgłębiać się w szczegóły tego, o czym ja akurat myślałem. Dlatego, drodzy kochani, no czytamy dalej. Sąsiad to wredny typ, o czym się zaraz przekonacie. No, na pewno tak będzie. Dziś jednak siedzi wyjątkowo cicho, to podejrzane. Pewnie knuje coś wyjątkowo paskudnego albo szpieguje innych sąsiadów. Jak to sąsiad? Na wszelki wypadek Woody postanawia rozejrzeć się trochę po jego mieszkaniu. Czas, drodzy kochani, rozpocząć sezon, czas rozpocząć piękny teleturniej, czas pokazać klasę, czas zwyciężyć i czas po prostu pownerwiać sąsiada najbardziej, jak się go tylko po prostu uda. Minimalny prestiż oczywiście pięćdziesiąt procent i czas na wykonanie tego pięć minut zero zero sekund. Wy oczywiście tego nie widzicie przez, yy, no, mój kwadracik, a bardziej właściwie prostokącik. Z kamerą oczywiście. No dlatego cóż, yy, wskazóweczka, jeszcze sobie przeczytam wskazóweczkę, wskazóweczkę, tak. Nie musisz zostawiać wszystkich pułapek, aby zakończyć odcinek. Czyli innymi słowy, mamy do wykonania cztery żarty maksymalnie w odcinku i żeby przejść odcinek, nie musimy wszystkich czterech yy, zakładać. Możemy załóżmy yy, założyć trzy, a właściwie podstawić trzy i możemy w-, wyjść w tym momencie przez drzwi frontowe, co nam automatycznie zakończy grę i wygramy innymi słowy z trzema pułapkami, ale my tutaj yy, na takich prostych, podstawowych rzeczach nie będziemy oszczędzać, tylko jedziemy z powerem, z radością na pełnej K i sąsiad dostanie wszystkie upragnione żarty, na które po prostu sobie zasłużył. Prestiż zero procent. Startujemy! Oczywiście wczytywanie danych, piękna, hmm, retro... Yy, piękna retrografika przy ładowaniu. W odcinku pierwsza pułapka, sąsiedzi z piekła rodem, je. Yeah. Woody wchodzi do pokoju. Oczywiście my tutaj robimy na sam początek rozpoznanie. Yy, weźmy sobie może do lodówki, zobaczymy, co będzie w kuchni. Podejrzewam, że będą jajka. Jajka to podstawa. Yy, dokładnie, dokładnie, exactly. Yy, nawet yy, sto procent trafnego strzału. Bierzemy rzeczy z kom-, z komody, co tutaj mam? Pierdząca poduszka. Yy, E, rzeczy z apteczki podstawa również. Woody tutaj po prostu pięknie się zagościł w tym naszym kochanym domciu. Program Voodoo dzisiaj, e, dzisiaj w ogóle daje po prostu radę. Gra wygląda świetnie, jest bardziej odświeżona. Ale wy mimo wszystko nie zobaczycie większej różnicy na YouTubie, bo wiadomo, jakość spadnie przez dwa, dwie obróbki. Super glue, ostrożnie, to bardzo mocny klej. Yy, pierdząca poduszka. Poduszka wydaje zabawne dźwięki, gdy ktoś na niej usiądzie. Czyli sąsiad będzie musiał usiąść na niej. Oczywiście to będzie e, musiało zostać wykonane na fotelu i jajko, z tym jajkiem trzeba coś zrobić, zaczyna cuchnąć. Rzućmy nim w sąsiada, tak, to będzie chyba najlepszy yy, moment, żeby sobie tutaj to ogarnąć. Woody, nie stukaj mi tutaj, bo to boli, bo to boli mój ekran, a jak rozbijesz szybę, to będziesz musiał bulić. Pamiętaj to ze swojej, ze swojej wypłaty, ze swojej marnej pensji. Dobra, my i tak wychodzimy, więc yy, pokażę wam, jak to po prostu wygląda. Mamy zero żartów, czy chcesz zakończyć bieżący odcinek, zakończymy i zaraz będziemy mieli porażka. zero na cztery, jesteśmy mistrzami, jesteśmy królami żartów, oczywiście robimy ponów. I tym razem już będzie dobrze, podstawa. Eee, może weźmy sobie na sam początek właśnie te jajka. Woody się tutaj znowu nam przywitał tymi, tymi, wiecie, ba, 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 ba. Eee, tymi swoimi paluchami, tymi swoimi mm, machającymi paluchami. Bierzemy może, czekajcie, weźmy sobie może właśnie od razu zostawiajmy te pułapki. Jajka oczywiście w mikrofalówce. E, podstawa podstaw tej gry, jajka i mikrofalówka to jest po prostu idealne połączenie. Tylko teraz pytanie, e, nie, nie, ja to źle zrobiłem. Na pewno nie będzie sto procent, ja to źle zrobiłem. E, przejdźmy sobie teraz tak, tędy. O, no, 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 no. Czyli ja podejrzewam, że to trzeba było zupełnie inaczej zrobić, tak, najpierw trzeba było... E, pierdząca poduszka na fotelu i telewizor oczywiście antenę zawiązać na kokardę. Eee, super glue z lornetką. Zobaczymy, co będzie przy tej lornetce w ogóle. Sąsiad używa tej lornetki, żeby podglądać sąsiadkę z naprzeciwka. Dobra, sąsiad z boczuch. Dobra, trzeba mu troszeczkę te gały tutaj przykleić, żeby mógł przez całe życie już po prostu tą sąsiadkę oglądać z takiego negliżu. My się może schowajmy w szafie, chociaż teoretycznie nie, bo sąsiad tak, tak nie schodzi na dół, więc on chodzi w tym pierwszym odcinku tylko i wyłącznie po e, samej górze. E, nie będzie sto procent na pewno. Nie będzie sto procent na pewno, więc yy, innymi słowy sobie to po prostu powtórzę i zrobię to tak, jak trzeba yy, było yy, od samego początku, czyli na sam początek yy, lornetka i jajka, a potem dopiero yy, telewizor i pierdząca poduszka z fotelem. Tak by było po prostu najlepiej, najrozsądniej, nie? Dobra, odcinek trwał sześć minut, sąsiad teraz sobie tak leciutko chodzi, chodzi, mm, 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 i to odgłosy, kurczę. Aaa, sąsiedzie!
cztery, no cztery dziewięćdziesiąt siedem, no jak widzicie jest dobrze, niby mam wszystko zaliczone, ale jak mówię, ja tutaj nie daję za wygraną i jedziemy sobie sto procent. Ja już nie będę tego zostawiał na e, e, inne odcinki, po prostu będę robił sto procent. Przynajmniej te początku, ten pierwszy sezon na pewno będę e, od samego początku jakby robił. No więc w sensie, jeżeli nie uda mi się w pierwszym sezonie zaliczyć e, jakiegoś odcinka na sto procent, tego po prostu powtórzę e, po ukończeniu e, wcześniejszego. Czekajcie, co tu się od Janie Pawla? Ja wziąłem te rzeczy z szafki, czy co? A nie, o Jezu. E, jeszcze raz, jeszcze raz, bo ja to w ogóle robię takie głupoty, nie? Jeszcze raz, ja... Bierzemy tak, jajka z lodówki. Ja, jajka z lodówki na sam początek. Kurczę, widzicie, jak ja się miotam, nie? Masakra, tak dawno już tą grę nie grałem. Po prostu jak y, robiłem pierwszy raz, nagrywałem tą grę, to szczerze wam powiem, nawet sama, sama gra sama w sobie mi lepiej poszła. Więc y, nawet tutaj jest różnica pod tym względem, bo na razie robię to tak totalnie rozpoznawczo, nie zachowawczo. I totalnie y, nie mam zielonego pojęcia. Y, właściwie tak bardziej nieporadnie, nie? Niby wiem, co robić, nie ma tutaj dużo rzeczy do zrobienia, ale ja tak jakby nie umiem tego troszeczkę ogarnąć zbytnio. Ale dobra, e, podstawa. Nie wiem, czy czasami... Nie wiem, czy czasami nie... O Jezu, o Jezu, o Jezu. Czekajcie! Jakbym się teraz nie ten, no to bym dał radę. Widzicie, co się dzieje? Z pierwszy poziom, a ja nie umiem tego wygrać. Woody, co ty robisz? Woody, co ty robisz? Tak, zwalę na Woody'ego, to jest wina Woody'ego, bo Woody jest głupi. I nie, i się nie chce słuchać i... I w ogóle jakieś inne pierdoły jeszcze. W sumie zrobię coś takiego. Zrobię coś takiego. Zostawię sobie te jajka. Wezmę sobie pierdolącą poduszkę od razu. E, I rzeczy z apteczki, dobra. Dobra, drogie robaczki. W sumie szczerze wam powiem, że fajnie by było mieszkać w takim mieszkanku. Według mnie jest bardzo ładnie urządzone. I lub podoba mi się taki klimat mimo wszystko. Dobra, wchodzimy. Dobra, automatycznie z sąsiadem, oczywiście on tutaj chodzi, a nie jak w hardkorze. Woody, czemu ty tutaj nie działasz z tym telewizorem? Cyk, telewizor, poduszka, możemy iść od razu do kuchni. Jak widzicie, żadna filozofia. Totalnie żadna filozofia. Więc tak, bierzemy lodóweczkę. Bierzemy lodóweczkę i zrobimy sąsiadowi jajka na... Na wybuchowo, tak? Bo jakoś mi przyszło do głowy na twardo, ale chciałem powiedzieć taki jakby sucharek, więc no na wybuchowo, wybuchowe jajeczka. Można powiedzieć Kinder Niespodzianka. E, to zrobione, to zrobione. Możemy tylko i wyłącznie się przyglądać na upadek sąsiada. Jak widzicie, mamy drzwi. Te drzwi prowadzą do piwnicy, nie mogą z nich skorzystać. Czyli innymi, czyli innymi słowy, jak widzicie, jest kłódka. W tych drzwiach, w których jest kłódka, nie możemy po prostu wejść. Do takich drzwi nie możemy wejść, takich drzwi nie możemy otworzyć. Sąsiad, dobra, na poduszkę się nadział, na telewizor się nadział. Yy, przechodzi przez piętro. Oczywiście zobaczył Kinder Niespodziankę.
Aha, sąsiadzie, sąsiedzie, sąsiedzie, sąsiedzie. Yeah! A, mm, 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 mm. Sąsiedzie, żeby ci oczy wypadły. Dlaczego dziewięćdziesiąt siedem? Coś tutaj nie gra. Coś mi tutaj nie gra. Chyba że ja muszę zrobić najpierw kuchnię. Szczerze wam powiem, że nie mam pojęcia, gdzie tutaj popełniłem błąd. W każdym razie nie poddajemy się, powtarzamy po raz setny ten sam odcinek, ale właśnie o to tu chodzi. Idziemy szybko do apteczki, bierzemy klej, potem weźmiemy sobie jajka. Ja nie wiem, czy zdążę. Właśnie ja nie wiem, czy zdążę, bo sąsiad Grubas ogląda telewizję i ciekawe, co tam ogląda, pewnie Familiadę, podejrzewam, że jest niedziela w ogóle. No, nie ma takiej opcji! To ja muszę poczekać, ja muszę poczekać, czy on sobie tu przyjdzie. On tu się popatrzy przez tą lornetkę, on sobie pójdzie z powrotem, no to ja teraz będę musiał właśnie te jajka zostawić. Klej do lornetki. Boże, to jest obleśny typ, nie, nie chcę na niego patrzeć, jesteś brzydki i obleśny. Sąsiedzie, sąsiedzie, przez O M, pamiętajcie, O M to jest, jest jedyne poprawne określenie sąsiada. Przez O M! dziewięćdziesiąt procent, dobra, szybko, tędy, tędy. Eee, dobra, mamy jajka, mamy klej. Idziemy szybko teraz z poduszką pierdzącą na fotel i ogarniemy telewizor. I teraz już powinno być sto procent. Dobra, sąsiad się wkurzył. Dobra, yy, cyk, pięknie. Ta z-, tak zmodyfikowana antena umożliwi odbiór zupełnie nowych kanałów. Niemała, niemiła przygoda czeka każdego, kto siądzie na tej sofie. No, sąsiad na pewno tutaj trafi na jakiś kanał kosmiczny od reptylian. Dobra, teraz chyba naprawdę sąsiadka musiała się wnerwić, bo go pewnie zobaczyła po którymś tam razie, jak sąsiad cały dzień nic nie robi, tylko patrzy przez okno, przez lornetkę i podgląda sąsiadki w negliżu, pod prysznicem. Polia, holo, cola i zobaczył prezent w postaci kokardy na swoim starym telewizorze, który teoretycznie mógł być nowym, który był taką jakby... Ła, się spierdział, ty dziulu, coś ty jadł na obiad. Coś ty jadł na obiad, trzeba było nie żreć te, tego salcesonu tyle. Ile można, ile można, co to jest za chamstwo? Yeah. Hi, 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 ha, ha. Znakomicie, cztery na cztery prestiż, sto procent. Drodzy kochani, tutaj mogę was zmartwić, ponieważ będzie to najlepszy moment, żeby sobie zakończyć ten odcinek. Tak, drodzy kochani, nie chcę go już dłużej przedłużać. Będę starał się, żeby odcinki trwały między dwadzieścia a dwadzieścia pięć minut, tak typowo. Niektóre się zdarzą dłuższe, niektóre się zda-, zdarzą krótsze.
Ale seria przynajmniej potrwa dłużej, będziecie mieć po prostu więcej zabawy z sąsiadem, z Woodym i ze mną w roli głównej, drodzy kochani. Więc cóż mogę powiedzieć, na razie sobie po prostu wyjdźmy do menu głównego. Drodzy kochani, pamiętajcie, bądźcie niepokonani, ja był Rennegat, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, trzymajcie się i cześć, pa pa!